Wzywam was wszystkich, wstawienników modlitwy, abyście wołali za zgubionym ludem. Obudźcie się. Każdy, kto nie wyznaje, że przyszedłem w ciele, aby wybawić swój lud, nie jest z mego ducha. Strzeżcie się, bo wiele zwodniczych nauk wyszło na świat. A kto we mnie wierzy, ten będzie miał pokój mój, który ja daję każdemu, kto prosi i wykonuje moje polecenia. Kto odrzuca mego ducha, tego ja odrzucę, a mój duch jest prawdą. Kto nie ma w sobie miłosierdzia, niech prosi. Ja jestem dawcą i każdemu spragnionemu dam. Nie narzekajcie. Nie mogę znieść waszego utyskiwania. Wychwalajcie swego Boga, bo jest pełen chwały. On to daje wam nowe życie. To On was powołał. Porzućcie bożki. Mówię jeszcze raz, porzućcie obrzydliwość. Nienawidzę tego, że oddajecie chwałę mnie i bożkom. Tak, oddajecie chwałę bożkom, bo jeśli wszystko jest ważniejsze niż ja, jest to waszym bożkiem. Ja jestem Bogiem Wszechmocnym. Nigdy się nie zmieniam. Oddałem za was siebie samego, aby was uświęcić. Przychodźcie do mnie, do skały, a nigdy nie będziecie łaknąć ani pragnąć. Ja jestem Rafa, wasz lekarz, i poprowadzę was. Wasze dusze są takie nieutulone w bólu, bo nie przychodzicie do mnie. Męczycie się i troski przygniatają was, a mój duch chce wam dać zaspokojenie, pełnię. Jak mam do was mówić, abyście przychodzili? Łzy za wami wylewam. Nawróćcie się ze swoich dróg, bo ja nie chcę potępiać, nie chcę rozpraszać. Czemu w was tyle niewiary? Czy ja, który stworzyłem świat, nie przydam wam wiary, jeśli będziecie prosić? Już czas, ludu mój. Czy nie mam wystarczająco mocy, żeby wam dać? Czy raczej wy nie chcecie, boicie się? Strzeżcie się wilków, którzy przychodzą i udają pasterzy, a wiodą moje sługi na zatracenie.